Mieszkańcy Gliwic non-stop muszą być przygotowani na zmiany w komunikacji, bo nigdy nie wiadomo, czy przystanek autobusowy nie zmieni swojej lokalizacji, czy autobus nie pojedzie inną niż zwykle trasą. Podobnie czujni muszą być zresztą kierowcy, którzy próbują omijać korki w centrum. A wszystko przez ciągnącą się w nieskończoność budowę gliwickiego odcinka drogowej trasy średnicowej. Kiedy wreszcie pozamykane ulice zostaną oddane do użytku? Zobaczcie i posłuchajcie Państwo sami. Ta droga odmieni Gliwice. Takie hasło widnieje na miejskiej stronie internetowej poświęconej drogowej trasie średnicowej. Rzeczywiście i tak się stało. Gliwice są nie do poznania, a jeszcze bardziej nie do przejechania od dobrych kilkunastu miesięcy. Całe centrum zawładnęli bowiem drogowcy, którzy pozamykali większość głównych tras. Na szczęście powoli zaczynają je otwierać.
Od środy wieczorem, czyli od dziewiątego września, kierowcy mogą jeździć starym śladem ulicy Dworcowej przez plac budowy drogowej trasy średnicowej. Jednocześnie na skrzyżowaniu ulicy Jagiellońskiej z ulicą Dworcową zamknięty został bypass drogowy. On umożliwiał ruch w tym miejscu.
Prace na D T S C są zaawansowane w osiemdziesięciu procentach, informuje rzecznik spółki. Dobra pogoda sprzyja budowlańcom, więc ci pracują niemal od rana do wieczora.
Wróciliśmy do pierwotnego śladu ulicy Dworcowej, co umożliwia rozebranie w części bypassa do wy-, do wysokości ulicy Nasyp z zachowaniem zjazdu, gdyż będzie tam realizowany docelowy układ. Wybudowane zostaną dwa zjazdy na ulicę Nasyp i na drogową trasę średnicową.
Utrudnienia w tym miejscu potrwają do połowy października. Zmiany na budowie drogowej trasy średnicowej można obserwować w różnych częściach miasta, ale nie wszędzie można zajrzeć. Prace skupione są bowiem głównie na budowie tunelu pod ulicami Zwycięstwa i Dworcową.
Tunel jest to teraz newralgiczne miejsce, bo do zrobienia jest dużo różnorodnych elementów. Zakończono wykonywanie kanalizacji, drenaży, sieci hydrantowej. W dziewięćdziesięciu pięciu procentach gotowe są stropy, trwa układanie kanałów kablowych i wszystkich niezbędnych instalacji oraz elementów podziemnego uzbrojenia.
Nad tunelem prowadzone są zaś prace związane z odbudową ulicy Zwycięstwa. Ta jakże ważna droga ma być otwarta dla kierowców w połowie października. I na tę chwilę zapewne też czekają gliwiczanie. Kiedy doczekają się udrożnienia kolejnych głównych traktów?
Śliwki Orlickiego y, planowane jest według harmonogramu otwarcie na połowę października dwa tysiące piętnastego roku bez łącznic. Częstochowska przełom października, listopada dwa tysiące piętnastego roku.
To są jednak terminy planowane, bowiem o uruchomieniu tych ulic zdecyduje Zarząd Dróg Miejskich w Gliwicach, zastrzega rzecznik spółki. Faktem jest, że w najbliższych miesiącach zamiast zamykania ulic kierowcy mogą się spodziewać ich otwierania. Zabetonowano już wszystkie wiadukty i mosty, budowane są węzły drogowe i jezdnie, na ukończeniu są roboty ziemne, trwa układanie warstw nawierzchni, a na niektórych fragmentach trasy nawet asfaltowanie i brukowanie. Kiedy zakończy się budowa gliwickiej D T S-ki?
Prace budowlano-montażowe powinny zakończyć się w grudniu, a otwarcie planowa-, na, planowane jest na wiosnę przyszłego roku, czyli po zakończeniu przeglądów i odbiorów.
Początkowo drogowa trasa średnicowa miała być gotowa w listopadzie tego roku, jednak z powodu problemów z jej finansowaniem, które wyniknęły pod koniec zeszłego roku, prace się opóźniły.